Cześć, nazywam się Adam Zasadny i witam na kanale Zasadne Pasje, gdzie będę mówił o różnych pasjach, które plączą się po moim życiu i, i jedną z takich pasji jest muzyka. I stąd nasz dzisiejszy gość, Ewelina Hałka. Ewelina, powiedz nam, kim jest Ewelina?
Ewelina to osoba, która śpiewa, gra, uczy się, uczy również innych. Staram się zarażać ludzi muzyką, swoich uczniów, swoich przyjaciół, swoją rodzinę. Pisać, staram się również nagrywać. I przede wszystkim dla mnie najważniejsze jest to, żeby dzielić się ty-, tym z ludźmi.
Mhm. Czyli muzyka to całe twoje życie, czy robisz coś więcej?
Na tą chwilę zajmuję się tylko muzyką, lecz pracuję też jako nauczyciel śpiewu. Prowadzę grupy, prowadzę zajęcia wokalne, indywidualne i tak jak ja właśnie to nazywam, zarażam muzyką. Staram się uczniom pokazywać fajne koncerty, fajne emocje na koncertach, ale głównie muzyka, głównie.
Mhm. Mówisz, że uczysz muzyki. To jest jakaś szkoła muzyczna, czy co to za miejsce?
To jest studium piosenki działające przy Domu Kultury w Krzepicach.
W Krzepicach, fajnie. E, powiedz mi, gdzie w takim razie można Cię usłyszeć?
W tej chwili głównie na kanale YouTube Ewelina Music Art. Na fanpage'u również można znaleźć jakieś moje projekty muzyczne.
Okej, Ewelina. I Ewelina ma nad A dwie kropeczki. Powiedz mi, skąd się to wzięło?
To była spontaniczna decyzja, w sumie nie ma jakiegoś symbolu. Tak po prostu. To było, to było coś, co spłynęło na mnie z góry.
Okej, okej, czyli taki, taki wyróżnik Eweliny wśród innych Ewelin, tak?
O, o, o! Dokładnie tak, o to mi chodziło.
Fajnie, a powiedz mi, bo widziałem na Twoim kanale projekt, w którym razem z Tobą widziałem gitarzystę Queenu. Powiedz, jak to w ogóle możliwe, że dziewczyna z Krzepic nagrała coś z gitarzystą Queen.
Hmm.
Jak ten projekt mógł w ogóle powstać?
Ja ogólnie bardzo, bardzo lubię grupę Queen, śledzę ich wszędzie i znalazłam właśnie taki projekt, taki challenge wychodzący od strony Briana Maya, gitarzysty Queena, który po prostu nagrywał różne aranżacje utworów grupy Queen.
I wrzucał to na YouTube z prośbą taką, że po prostu możemy się dogrywać do jego aranżacji.
I dużo osób skorzystało z tej możliwości?
W Polsce, co najlepsze, ja chyba byłam chyba trzecią, drugą albo trzecią osobą, która to zrobiła. Potem gdzieś ludzie zaczęli tutaj u nas w kraju to kontynuować. Za granicą było to bardzo modne, więc naprawdę nawet mogę powiedzieć, że bandy się dogrywały do, do Briana, do, do perkusisty również.
Czy masz jakieś informacje, ile osób skorzystało z takiej szansy?
Oj, nie, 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 ale jest tego pełno. Wystarczy naprawdę wpisać Brian May Challenge na kanale.
Okej, czy nie był to wasz taki solo, solo numer ty i on?
Szkoda, że nie, ale ja myślę, że może kiedyś będzie taka okazja.
<laughs> Ja ci tego jak najbardziej życzę. A powiedz mi, jeżeli jesteśmy przy sławnych osobach, a jest taka osoba jak pan Sztaba, który jest w naszym kraju na pewno rozpoznawany w świecie muzyki przez dosłownie każdego.
Mhm. Tak jest.
A widziałem, że masz zdjęcia razem z nim. Widać, że jakiś projekt muzyczny się za tym krył. Możesz o tym opowiedzieć coś więcej?
Skończyłam szkołę wokalną, w której co roku odbywały się jazzobrania. Zapraszaliśmy tam róż, różnych muzyków z całego świata i tym razem zaprosiliśmy pana Adama Sztabę. I wyszła taka sytuacja, że dostałam telefon od swojej nauczycielki śpiewu. Ewelina, dostajesz solówkę. Ja po prostu byłam w siódmym niebie, bo się nie spodziewałam tego, że będę miała szansę zaśpiewać solo u boku pana Adama. I tam właśnie nawiązaliśmy współpracę. Koncert odbył się bardzo uroczyście. Wiem, że troszkę było chyba nawet o nim głośno tutaj u nas. Potem też wyszło tak, że śledziłam pana Adama na jego stronach, na jego kanale i zauważyłam, że tworzy nowy projekt z utworem Co mi Panie dasz.
No właśnie, to jest, to jest kolejny projekt, w którym można było Cię zobaczyć, który w naszym kraju odbił się bardzo szerokim echem.
Mhm, tak jest.
A sam jestem fanem, słuchałem tego utworu wiele, wiele razy. A, no jakie było zaskoczenie, kiedy można było Cię zobaczyć na ekranie w takim doborowym towarzystwie.
Ja się naprawdę tego nie spodziewałam. Ten projekt tutaj z mojej strony wyglądał w ten sposób, że zobaczyłam nuty i tak mówię, hmm, ciężki orzech do zgryzienia. Nie wiem, czy tutaj dam, podołam sobie, dam sobie radę. No ale stwierdziłam, że będę ćwiczyć. Ćwiczyłam naprawdę późnymi godzinami, po prostu dla siebie, centralnie dla siebie. No ale jak już doszło to do jakiegoś etapu, stwierdziłam, że a, nagram sobie też dla siebie. Stwierdziłam, że dobra, wyślę to, wysłałam i widziałam chyba jakiś taki mały trailer tego, pan Adam wrzucił i nie widziałam swojego okienka. Mówię, o, chyba się nie dostałam, chyba się nie udało. No a potem, jak zobaczyłam premierę, ja byłam w szoku, bo naprawdę ja się nie spodziewałam tego, że ja tam będę. Jeszcze tak w sumie Na samym czele, gdzieś na środeczku się tam znalazłam. Bardzo to było niesamowite uczucie. Łzy w oczach, totalnie.
No i pewnie duma wśród znajomych i bliskich, co?
Tak, że się udało się naprawdę. To było niesamowite uczucie.
Ile osób wzięło w tym projekcie udział? Kojarzysz?
Ponad siedemset.
Ponad siedemset osób.
Tak, tak, tak.
Hmm.
Ponoć wokaliści w ogóle nie wiedzieli, że tyle osób tam będzie na tej ścianie. Bo tak to nazwaliśmy.
Tak, i patrząc na to, jak osoba zajmująca się też montażem, no byłem pod wrażeniem, tak?
No.
Zmiksowanie tylu też ścieżek dźwiękowych i też, i też różnych obrazów nagranych przez różne osoby w różny sposób, tak?
Niesamowite.
Ty nagrywałaś czym?
Tak, tak.
To był jakiś profesjonalny sprzęt?
Telefon. Nie, telefon.
Telefon, dokładnie.
Po prostu.
Także no, kawał dobrej roboty, ale efekt jest naprawdę niesamowity.
Niesamowite. Mhm.
Hmm. Ale dobrze, jeżeli dalej mówimy o takich ciekawych projektach, niedawno na R M F F M, na ich bodajże stronie internetowej, można było zobaczyć e, twój wideoklip do kawałka Pestki.
Mhm. Utworu. Mhm.
Jak znowu trafiłaś <laughs> na R M F F M? Co to za kolejna przygoda?
E, ja mam coś takiego, że właśnie przyciągam takie fajne sytuacje i akurat przeglądałam sobie, przeglądałam sobie internet, patrzę, o, fajna akcja od strony, ze strony R M F F M. E, wyślij zgłoszenie. No to mówię, dobra, to wyślę zgłoszenie. Co najlepsze, wysłałam całkowicie inny filmik. E, od razu dostałam telefon i taka była historia, że ja odrzuciłam e, wtedy połączenie. Nie wiedziałam, co to za numer dzwoni. Myślałam, że wiesz, widzę nieznajomy numer, jeszcze taki naprawdę bardzo nietypowy, to stwierdziłam, że nie odbieram, bo
Oczywiście nie, nie wyświetliło się tutaj dzwoni R M F F M, tak?
tak, tak, tak. Jakoś tak się przestraszyłam, mówię, a nie będę odbierać, bo zazwyczaj po prostu różne, różne, różne rzeczy tam się mogą dziać. No ale wpisałam ten numer w, w Google i wyskoczyło, że to było R M F F M. Bardzo mi było szkoda, bo mówię, no mogła to być fajna szansa. No ale stwierdziłam, no nie dało się, już, już nie dało się, to był taki nietypowy numer.
A nie próbowałaś oddzwonić na ten numer? Nie dało się.
No ale stwierdziłam, że do odważnych świat należy, wysłałam kolejne zgłoszenie następnego dnia. Oczywiście od razu do mnie zadzwonili, stwierdzili, że chcieliby tutaj pokazać to, tylko że bardziej by im zależało na numerze, który jest znany właśnie z ich radia, który teraz jest na bieżąco puszczany, więc pomyślałam o utworze Natalii Schroeder-Pestki, jest taki na topie, jak to się mówi.
Dokładnie, dokładnie.
I wysłałam, no i potem była walka, walka, głosy. Bardzo mnie cieszy to, że, że tyle ludzi było za mną, że okazali mi tyle wsparcia i walczyli, bo naprawdę to była walka.
Mhm, ile tych głosów było w sumie?
Nie, nie wiem, to nie było pokazane, nie.
Kojarzysz? Nie wiesz. Nie było pokazane. Ale powiedz mi, bo wiem, że to nie koniec tej przygody z R M F-em. Jaki jest kolejny krok?
Kolejnym etapem jest właśnie walka o live session w, w radiu. Um, niebawem pokaże się właśnie na ich stronie Głosowanie. Tam będziemy mogli głosować na osobę, która wygra po prostu cały ten konkurs. Będzie nas...
Okej, to będzie jedna osoba, czy jest szansa, że to będzie parę osób?
To będzie jedna, jedna, jedna osoba i po prostu potem jedziemy do studia i nagrywamy live session profesjonalnie u nich po prostu.
Jedna, jedna osoba, tak? Mhm. Super. A ten live session to będzie tylko ten jeden kawałek pestki, czy raczej dadzą ci tutaj szansę na nagranie większej ilości kawałków?
Jest, jest szansa na, na więcej kawałków, ale, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie, bo jeszcze nie wiadomo w sumie.
Mhm.
To są takie wstępne ustalenia.
Oczywiście. Ale jest to na pewno wielka szansa przed tobą.
Okropnie, naprawdę.
I mam nadzieję, że wszyscy przyłączymy się do tego, żeby głosować. Już ponoć w przyszłym tygodniu jest szansa, że głosowanie ruszy.
Tak, tak, tak.
A więc razem z Eweliną liczymy na wasze głosy. Ja jej będę kibicował i będę was zachęcał na naszym kanale, by głosować na Ewelinę.
Walczymy dalej.
A powiedz, Ewelina, bo dzisiaj spotkaliśmy się, żeby mm, omówić premierę twojego nowego projektu, która już za parę dni. Jakbyś mogła nam trochę opowiedzieć o tym projekcie.
Projekt powstał, co prawda, na początku roku. Zaprosiłam do współpracy swojego pianistę, przyjaciela, kompozytora Michała Wiśniewskiego, z którym stwierdziliśmy, że chcemy nagrać utwór bardzo nam bliski, nie zdradzę na razie jaki. No i zaczęliśmy się po prostu brać do pracy. Kwestia była taka, że wraz z chęciami wybuchła taka sytuacja tutaj u nas w kraju i te chęci niestety, chęci były, ale nie było możliwości. Musieliśmy zostać w domu, no i projekt był przełożony, w sumie odłożony. Ja nie wierzyłam w to, że wrócimy do tego. No ale jakoś miesiąc temu stwierdziliśmy, że chcemy to dokończyć, bo szkoda naprawdę naszego czasu, który już wcześniej poświęciliśmy. Zrobiliśmy to zdalnie. Co naprawdę zrobiliśmy to zdalnie. Michał nagrał pilota pianina. Ja zaczęłam nagrywać w domu, zamknęłam się totalnie na cały dzień. Zaczęłam nagrywać wokal główny, chórki, całe instrumentarium. Zrobiliśmy swoją własną aranżację tego numeru.
No właśnie, ale powiedz, bo no miałem przyjemność montować ten materiał, dlatego e, chciałem, żebyś powiedziała, jak to w ogóle powstaje tego typu projekt, e, bo powiem, że Ewelina mm, dogrywa do, do linii melodyjnej, tak, pianina, e, kolejne sekcje, tak?
Mhm, mhm.
I to jest jej główny wokal, to są jej chórki i to chyba cztery chórki e, dograłaś, dogrywasz kolejne instrumenty i to wszystko finalnie tworzy jeden, jeden duży utwór.
Tak jest. Tak. Jed, jeden, tak, tak.
Jak robi się coś takiego? Jak wygląda proces twórczy?
Proces twórczy właśnie wygląda w ten sposób, tak jak powiedziałeś, że dostałam pilota pianina, I po prostu zaczęłam myśleć, co mam z tym zrobić, jak chcę ugryźć ten, ten numer. Nie chciałam, żeby to było kropka w kropkę idealnie jak w oryginale, więc po prostu zaczęłam go troszkę rozbudowywać. Przyznam, że Michał tutaj zrobił świetną koncepcję pianina, naprawdę bardzo fajnie mi tutaj nadał harmonię, więc mogłam się super tym pobawić. Zaczęłam nagrywać, właśnie pierw zaczęłam od, od instrumentów, tak, żeby była cała, cały, cały pilot instrumentarium. Nagrywałam po prostu to, co słyszę. Co najlepsze, nie miałam rozpisanego tego nigdzie. To wszystko, bo nagrałam pierwszy instrument, potem mówię, o fajnie, jakby ten instrument zagrał jeszcze tak.
A, no właśnie jak to wyglądało, czyli za każdym razem e, słuchałaś e, piana i do tego dogrywałaś kolejny instrument?
Mhm. Tak, musiałam, musiałam, musiałam mieć...
Czy jak nagrałaś jeden instrument, to łączyłaś to już z tym pianem i wtedy słuchając dogrywałaś kolejny?
Tak. Tak to wyglądało właśnie, w ten sposób, bo, bo musiałam jednak mieć tego pilota cały czas, żeby grać rytmicznie, żeby też było zgodnie z harmonią.
Mhm. Jasne. Czyli cały czas dokładałaś kolejne elementy, słuchałaś i mówiłaś, brakuje mi jeszcze tego, tak?
Dokładałam. O, tak, tak, u mnie właśnie w ten sposób to wygląda.
Okej. Okej, super. A powiedz mi, jakie plany na przyszłość? Co dalej z Eweliną?
Mm, po wydaniu tego projektu y, mam zamiar wydać kolejny, ale zaprosiłam już większe grono muzyków y, i przyznam, że są to bardzo bliscy mi muzycy. Są moi po prostu przyjaciele. Ja bardzo lubię współpracować z ludźmi po prostu, których lubię, których nawet powiem Ci szczerze, że kocham jako ludzi, z którymi się dogaduję i czuję taką chemię wewnętrzną. Yy, I taki projekt właśnie powstanie. Yy,
Będzie to też jeden utwór, czy...
Będzie jeden utwór, ale będzie dosyć mocny. Przyznam, że to jest okropne wyzwanie dla mnie wokalnie, bo jest to tak mocny numer, że będę musiała, jak ja to mówię, oszukać struny wręcz.
Mhm.
To już będą takie dźwięki ponad, ponad, ponad wszystko. No ale lubię wyzwania i już, już ćwiczę, już myślę, jak to ugryźć, ale będzie, będzie bardzo dużo emocji, będzie fajnie połączony.
Czyli już ćwiczysz, rozumiem, czy...
Mogę powiedzieć szczerze, będzie to utwór bardzo mocny, połączony z piękną symfonią, więc, więc
Czy jakiś rock? Coś, coś takiego mocnego, tak?
rock, rock, rock połączony z symfonią. Bardzo lubię właśnie takie połączenie. No a następnie myślę, że już ruszę też ze swoimi autorskimi numerami, już też mam małe szkice.
Okej, na, na, na ten moment na swoim koncie masz jakieś autorskie e, utwory?
Oj,
Czy, czy na razie jednak to są, to są covery?
to jest, miałam przyjemność napisać numer na konkurs. Konkurs był te, o tematyce religijnej, ale naprawdę bardzo fajna skala była tego konkursu. No i stwierdziłam, że, że napiszę tą piosenkę, tak po prostu zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miałam też właśnie grupę przyjaciół, muzyków, którzy mi pomogli e, i nagraliśmy tą piosenkę, ale tak jak mówię, o tematyce religijnej.
Potem zrobiłam, co prawda, cover właśnie z Michałem Wiśniewskim, z tym, z którym teraz zrobiłam ten, ten, ten nowy projekt.
Mhm.
I to jest właśnie mój autorski numer, religijny.
Hm.
Tak.
Super, no ja jak najbardziej tego typu muzykę lubię. Eee, co mi więcej pozostaje? Życzyć Ci dużo, dużo powodzenia. Eee, no i zaprosić Was wszystkich na mały trailer tego, co już wkrótce będziemy mogli obejrzeć. Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy.